Ludzie zaczną, albo już to robią, wchodzą w kagańcach pod prysznic. <laughs> Ja pierdzielę. <laughs> Wczoraj wracam sobie e, do domu. Jestem na klatce, widzę sąsiadkę. No i mówię dzień dobry, ja się patrzę, ona w kagańcu wychodzi w ogóle z chaty, wychodzi z domu. I ja się patrzę w kagańcu, ale ja już powiem wam szczerze, przestałam na to zwracać uwagę, po co się nakręcać. Jestem wolnym człowiekiem i robię to, co chcę. Nikt mi nie będzie mówić, jak, jak mam chodzić, nikt mi nie będzie zabraniał oddychać. Po prostu nie zwracam już na to uwagi, powiem wam szczerze. I tyle. Tak jest najlepiej. Bo im bardziej będziesz zwracał się, nakręcał, no to bardzo jest to niewskazane i negatywne dla twojej psychiki. Po prostu obracać się w towarzystwie osób, które tak samo mają takie same myślenie jak ty, są wolne i wiedzą, co, że to jest wszystko ściema. I myślę, że to jest najlepsze po prostu. Wzrastać wśród takich ludzi. Yy, jakby to powiedzieć, yy, wzmacniać się wzajemnie. O, to chciałam powiedzieć. Dobra, kończę, bo mój właśnie tramwaj odjeżdża. Pa, pa.